Witam Państwa bardzo serdecznie. Wioletta Łychtańska-Błaszczak. Zaczynamy aktualności ratajskie. A co w programie? Czy powstaną bloki przy M jeden? Jest zgoda Wydziału Klimatu i Środowiska. Droższe bilety za komunikację miejską. Zniszczyli tablicę na skwerze Obrońców Ukrainy. Radny twierdzi, że to zorganizowana akcja. Zapraszam. Urzędnicy wydali zgodę środowiskową na budowę nowych bloków, które miałyby powstać przy M jeden. Inwestycja zajęłaby teren połowy parkingów przy centrum handlowym.
To jest zakres inwestycji.
Sześć budynków mieszkalnych wielorodzinnych o wysokości od pięciu do czternastu kondygnacji z usługami w parterach, garażami podziemnymi na siedemset sześćdziesiąt samochodów i nadziemnymi na sześćdziesiąt oraz budynek garażowy o wysokości dwóch kondygnacji z około dwustoma dwudziestoma sześcioma miejscami postojowymi w miejscu obecnego komisu samochodowego. Ponadto roślinność, oczka wodne i retencja. To zakłada projekt przesłany przez inwestora z Bielska Białej do Wydziału Klimatu i Środowiska. Ten wydał pozytywną decyzję o środowiskowych uwarunkowaniach dla planowanej inwestycji.
Projekt, który został złożony do wydziału, nie wzbudził wątpliwości również u organów, o których musieliśmy uzgodnić tę, tę inwestycję, czyli Sanepid, Wody Polskie czy Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska.
To jednak nie oznacza, że budowa już może się rozpocząć.
Decyzje środowiskowe są niezależne od całej machiny czy całej procedury urbanistycznej. Tak naprawdę podmiotem, który wydaje zobowiązującą czy pozwalającą na budowę decyzję, jest Wydział Urbanistyki i dopiero pozwolenie na budowę.
Ale to jeszcze długa droga, bo wniosek o ustalenie warunków zabudowy ani pozwolenie na budowę nie wpłynęły do Wydziału Urbanistyki i Architektury. Dla tego terenu nie jest sporządzony miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, a w trakcie opracowywania jest plan ogólny miasta Poznania.
Jest tam przewidziana strefa wielofunkcyjna z zabudową mieszkaniową wielorodzinną. W profilach użytkowych tej strefy mamy różne funkcje: terenu usług, terenu zieleni, terenu infrastruktury technicznej, ale także zabudowy. Maksymalny udział powierzchni zabudowy to jest czterdzieści procent terenu, wysokość zabudowy do dwudziestu dziewięciu metrów.
Czyli mniej więcej do ośmiu kondygnacji. Plan ogólny to nowy dokument, który w nadchodzących latach ma wyznaczać kierunki przestrzennego rozwoju Poznania. Zastąpi obowiązujące obecnie studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego.
Od pierwszego września mieszkańcy Poznania, w tym Rataj, za bilet normalny piętnastominutowy nie zapłacą już czterech złotych, a pięć. Które bilety zostały objęte podwyżką, a jakie pozostaną bez zmian? O tym w materiale Agaty Chrapkowskiej.
Czy piętnastominutowy za pięć złotych się przejechać komunikacją miejską za pięć złotych, to jest masakra.
Bilety w Poznaniu znów są jednymi z najdroższych w Polsce. Zmiany wprowadzone od początku miesiąca obejmują głównie bilety krótkookresowe czasowe, długookresowe zwykłe, a także ceny na te portmonetce naliczane od ilości przejechanych przystanków. Za jeden przejechany przystanek nie zapłacimy już siedemdziesięciu dwóch groszy, a osiemdziesiąt sześć.
O złotówkę zmieniły się ceny tych naj, biletów o najkrótszym czasie obowiązywania czasowych, czyli do piętnastu minut, do czterdziestu pięciu minut i do dziewięćdziesięciu minut. Także zmieniły się ceny na te portmonetce, natomiast, czyli na tak, tak zwanym bilecie przystankowym, natomiast cały czas zachęcamy do tego, żeby z te portmonetki, z biletu przystankowego korzystać, ponieważ to nadal jest dużo bardziej korzystna opcja.
Bo przejeżdżając na przykład całą trasę linii tramwajowej numer czternaście przy użyciu te portmonetki zapłacimy cztery złote i czterdzieści groszy, gdy w przypadku biletu zwykłego czasowego jest to siedem złotych. Nowością jest również konieczność skasowania biletu czasowego wpisując kod boczny pojazdu bądź skanując kod Q R. W przypadku biletów zwykłych, długookresowych ceny zostały podwyższone o jedną trzecią. Jak tłumaczy Z T M, podwyżka ma zachęcić mieszkańców do rozliczania podatków w Poznaniu lub w jednej z dziewiętnastu otaczających go gmin, które współtworzą transport aglomeracji.
Takim najbardziej popularnym biletem jest bilet metropolitalny i cena tego biletu nie zmieniła się. Na strefę A, czyli na Poznań, na trzydzieści dni ten bilet nadal kosztuje sto dziewiętnaście złotych. Natomiast dla osób, które nie płacą lokalnie podatków, a kupują bilet okresowy bez ulgi metropolitalnej, to na taki sam termin, czyli na trzydzieści dni, na taką samą strefę A, czyli na Poznań, różnica w cenie takiego biletu w porównaniu do biletu metropolitalnego wynosi już osiemdziesiąt złotych. To jest ogromna zachęta do tego, żeby skorzystać z tej oferty, którą Poznań daje, czyli zapłacić po prostu podatek na rzecz Poznania lub jednej z gmin.
Wśród mieszkańców Rataj zdania są podzielone, choć znaczna część uważa, że innej alternatywy niż dalsze korzystanie z komunikacji miejskiej brak.
Ci, co muszą jeździć, będą jeździli, ale kosztem po prostu innych wydatków.
Mniej osób będzie korzystało z komunikacji miejskiej?
Chyba nie, chyba nie. Powiem pani, że komunikacja, jeśli ktoś nie ma samochodu, czy na przykład jechać do centrum miasta, to też należałoby takimi środkami, albo no musi ktoś kogoś zawieźć.
Bo parkowanie wewnątrz miasta jest prawie niemożliwe.
Przyzwyczaimy się pewnie, tak jak do wielu rzeczy się przyzwyczailiśmy.
Sądzę, że jako student nawet płacę dużo za te bilety. Nawet teraz płacąc za tygodniowy bilet, wzrosło od pierwszego września chyba o pięć złotych na tydzień. No to w skali miesiąca no to jest już trochę.
Trudno, no trzeba to trzeba, no. Nic z tym nie zrobimy. Lepiej jeździć tramwajem niż iść z buta, nie?
Zarząd Transportu Miejskiego podwyżki tłumaczy tym, że ostatnia zmiana taryf nastąpiła pięć lat temu, w dwa tysiące dwudziestym roku.
Od tego czasu skumulowana inflacja wyniosła mniej więcej czterdzieści procent, czyli o czterdzieści procent wzrosło wszystko to, co za, za co płacimy normalnie w sklepach, za usługi. W tym czasie ceny biletów nie były podnoszone, wzrosły koszty pracy. Trzeba więcej zapłacić, żeby, żeby móc utrzymać kierowców motorniczych, wzrosły ceny paliwa.
Nowością oferowaną przez Z T M będą również bezpłatne przejazdy pierwszego listopada. Co ósmy mieszkaniec Poznania to Ukrainiec. Nie każdemu ten stan rzeczy się podoba. Na początku wakacji ktoś zniszczył tablicę z nazwami Skweru Obrońców Ukrainy dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc zostały one zdemontowane. Pod koniec sierpnia radny napisał w tej sprawie interpelację do prezydenta. Twierdzi, że to zorganizowana akcja. Minęło za dużo czasu, żeby przejrzeć monitoring i złapać winnych, ale nie żeby zająć się sprawą wymiany tablic, a na nich napis, że Poznań wyraża pełną solidarność z Ukrainą i podziw dla mieszkańców, którzy zmagają się z napaścią Federacji Rosyjskiej. Ponadto składa hołd dla walczących. Skwer znajduje się w sąsiedztwie Politechniki Poznańskiej i nosi nazwę Obrońców Ukrainy od trzech lat. Pierwszy raz doszło tu do aktu wandalizmu,
Prawdopodobnie to była jakaś zorganizowana akcja, ponieważ te tablice są na odpowiedniej wysokości, że normalny człowiek bez drabiny albo jakiejś pomocy by, by, by tego nie, nie zrobił. Więc myślę, że to jest po prostu kolejny objaw pewnej niechęci dla obcokrajowców.
których w Poznaniu ma być blisko osiemdziesiąt tysięcy, z czego dziewięćdziesiąt trzy procent to obywatele Białorusi i Ukrainy. Kiedy wybuchła pełnoskalowa inwazja Rosji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, niemal wszyscy Polacy pomagali naszym wschodnim sąsiadom.
Teraz te niestety narracje i tendencje się zmieniają na niekorzyść, a szkoda, ponieważ to są osoby, które już nawet przed wojną pracowały, także w Poznaniu i w powiecie poznańskim, w całej Polsce, wspomagały naszą gospodarkę.
Między innymi dlatego radny poprosił prezydenta w interpelacji o zainstalowanie nowych tablic z nazwami bez zbędnej zwłoki i po kilku dniach rzeczywiście tablice wróciły, pomimo że nadal nie ma odpowiedzi prezydenta na interpelację.
Na szczęście interwencja była bardzo skuteczna. Urząd Miasta bardzo szybko zainterweniował. W przeciągu tygodnia te tablice się pojawiły nowe.
Radny poprosił także o objęcie skweru baczniejszą obserwacją w przyszłości przez pracowników monitoringu miejskiego. Teren rekreacyjny zamiast obiektu usługowego. Z taką interpelacją do władz miasta zwrócił się radny Łukasz Kapustka. Chodzi o niezagospodarowaną działkę na Starym Żegrzu.
Po jednej stronie jezdni park kieszonkowy, naprzeciwko niezagospodarowana działka. To teren przy ulicy Rzeczańskiej na osiedlu Stare Żegrze. Okoliczni mieszkańcy oraz radni mają pomysł, jak mógłby zostać wykorzystany.
Na osiedlu Stare Żegrze istnieje już bardzo gęsta zabudowa wielorodzinna i tak naprawdę każdy teren, który został obecnie terenem wolnym, który jest obecnie niezabudowany, warto by było przeznaczyć pod sport, rekreację, pod usługi parkowe.
Właścicielem tego terenu jest miasto. Radny Łukasz Kapustka zwrócił się zatem do władz z interpelacją, w której zawnioskował, aby nieruchomość nie została przeznaczona do zbycia, tylko na cele rekreacyjne, jako przedłużenie parku kieszonkowego.
Pan prezydent ma czternaście dni na udzielenie odpowiedzi na tą interpelację, natomiast z informacji, które już pozyskałem od Rady Osiedla, wynika, że wstępnie Urząd Miasta nie przychyla się do tej, do tej propozycji i Wydział Gospodarki Nieruchomościami chciałby tą nieruchomość jednak zbyć.
Zastępca dyrektora wydziału Paweł Diakowicz poinformował nas, że na razie działka pozostanie w zasobach miejskich, a miasto ma na nią swoją wizję. W miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego wyznaczono dla niej charakter usługowy, co obejmuje chociażby ochronę zdrowia, oświatę czy kulturę.
W pierwszej kolejności my jako miasto chcemy sprawdzić, czy ta działka nie będzie potrzebna na potrzeby własne gminy, czyli pod realizację na tym terenie jakiegoś obiektu, którego właścicielem będzie miasto.
Tereny znajdujące się w sąsiedztwie owej działki są jednak w miejscowym planie przeznaczone pod sport i rekreację.
Na tym terenie, który dzisiaj jest nieużytkowany, wydaje mi się, że Rada Osiedla i lokalni mieszkańcy mogliby przy współpracy oczywiście z miastem zrealizować te swoje zamierzenia.
Powstanie nowego boiska, placu zabaw czy parku byłoby tam zatem możliwe. Do sprawy interpelacji jeszcze powrócimy.
Nowa inwestycja drogowa planowana jest na ulicy Piłsudskiego. Powstaną tam między innymi chodniki i drogi rowerowe. W przetargu został już wyłoniony wykonawca dokumentacji projektowej, jednak umowy ostatecznie nie podpisał.
Po obu stronach ulicy Piłsudskiego mają powstać chodniki oraz drogi rowerowe. Remont obejmie odcinek od ulicy Zamenhofa do ulicy Inflanckiej.
Zadaniem projektantów będzie też uwzględnienie infrastruktury towarzyszącej, w tym przebudowy oświetlenia, doświetlenia przejść dla pieszych, czy też budowy kanału technologicznego i odwodnienia.
Rozpoczęło się postępowanie przetargowe, które miało wyłonić wykonawcę dokumentacji projektowej. Miasto zaplanowało na ten cel dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. Pierwszy przetarg został jednak unieważniony.
W pierwszym postępowaniu najniższa oferta przekraczała założony budżet. Po zwiększeniu finansowania wybrano najkorzystniejszą ofertę, ale wykonawca, który ją złożył, uchylił się od podpisania umowy.
Poznańskie Inwestycje Miejskie uruchomiły zatem kolejny przetarg. Termin na składanie ofert przez wykonawców upływa piątego września.
Na ulicy Wyzwolenia Zarząd Dróg Miejskich wymienia nawierzchnię chodnika. Prace są prowadzone na odcinkach od ulicy Kruczej do bloku numer sto oraz od bloku numer sto cztery do końca łuku na skrzyżowaniu z ulicą Łabędzią. Prace będą prowadzone do połowy listopada. Ich koszt to niespełna sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Środki pochodzą z puli, którą dysponuje Rada Osiedla Rataje.
Wakacje już się zakończyły, a wraz z nimi codzienne kursy kolejki parkowej Maltanka. Od początku września funkcjonuje nowy rozkład, a przejazdy realizowane są wyłącznie w piątki, soboty i niedzielę. W piątki kolejka wyjeżdża na trasę co godzinę. Ze stacji Maltanka od dziesiątej do siedemnastej, ze stacji Zwierzyniec od dziesiątej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści. W weekendy natomiast kursy odbywają się co trzydzieści minut. Ze stacji Maltanka od dziesiątej do siedemnastej trzydzieści, ze stacji Zwierzyniec od dziesiątej trzydzieści do osiemnastej. Przypomnijmy, że poznańska kolejka działa nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku i należy do ostatnich tego typu pojazdów w Polsce. Dzięki niej pasażerowie mogą wygodnie dotrzeć z rejonu Ronda Śródki do Term Maltańskich czy Nowego Zoo. Tegoroczny sezon Maltanki ma zakończyć się dwudziestego ósmego września.
Ruszyły zapisy na kolejną edycję Poznańskich Dragonów. Wydarzenie odbędzie się dwudziestego siódmego września nad Jeziorem Maltańskim. Połączy trzy sportowe imprezy, a zatem znajdzie się coś dla uczniów, pracowników firm i instytucji oraz miłośników kajakarstwa.
Już wkrótce nad Maltę powrócą słynne zawody, czyli poznańskie Dragony. Pierwotnie miały odbyć się w maju, ale termin został przeniesiony na dwudziestego siódmego września. Wydarzenie połączy trzy imprezy sportowe: czternaste Mistrzostwa Szkół w Smoczych Łodziach, szóste Mistrzostwa w Smoczych Łodziach dla firm i instytucji oraz ósmą edycję Poznań Canoe Challenge. Zainteresowani tą dyscypliną mogą wystartować w dwuosobowych kajakach i pokonać dystans pięciu kilometrów.
Dla uczniów przygotowano dwadzieścia smoczych łodzi, które pomieszczą dziesięć osób wiosłujących, a także sternika i bębniarza. Taka sama liczba drużyn może wziąć udział w rywalizacji dla zakładów pracy, firm oraz instytucji. Zgłoszenia na wszystkie trzy imprezy odbywają się poprzez internetowy formularz.
Startują wrześniowe plenery. Przed nami Opiknik, który odbędzie się siódmego września na boisku na osiedlu Lecha za kościołem, niedaleko Domu Kultury Orle Gniazdo.
W tym roku rozpoczynamy go tradycyjnie spektaklem. Tym razem będzie to grupa Graviteatr ze spektaklem Kierunek Kosmos, także jesteśmy cały czas w temacie kosmicznym i naszych ostatnich podbojów kosmosu przez Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego. Potem będą prezentowały się dzieci, które na co dzień uczą się tańczyć w Domu Kultury Orle Gniazdo. Wystąpią również nasze seniorki z Raju Seniora pod kierunkiem Olgi Kuźmińskiej, najlepszego przyjaciela seniorów z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nie zapomnieliśmy o akcencie muzycznym dla tych, którzy lubią oprócz pikniku również trochę porelaksować się i poucztować tak muzycznie. Wystąpi zespół Gigant Orkiestra z Anią Polowczyk jako wokalistką oraz z młodymi wokalistkami, które na co dzień uczą się śpiewać w Domu Kultury Orle Gniazdo. Sam piknik zakończymy pokazem Fire Show. W międzyczasie oczywiście będzie cały czas działała strefa warsztatowa, będzie strefa seniora, będzie strefa zdrowia, strefa artystyczna, plastyczna, rekreacyjna, sportowa. Także zapraszam serdecznie w godzinach od dwunastej do godziny dziewiętnastej.
Wydarzenie sfinansowano ze środków budżetowych miasta Poznania. Tydzień później, czternastego września, Babie Lato na osiedlu Rzeczypospolitej pomiędzy szkołami dwudziestką a dziesiątym Liceum Ogólnokształcącym.
Zapraszamy już od godziny trzynastej. E, oczywiście mnóstwo atrakcji i dla tych mniejszych, e, i dla tych większych, e, dla seniorów e, również. E, Wystąpi między innymi e, nasz e, zespół tutaj Kolejarz Girls. E, Dziewczyny zaprezentują świetny program, do tego e, dołączą m, dzieciaczki do nich. E, Będzie szkoła muzyczna T. Barton, e, Teatr za miastem. E, To na scenie, a oczywiście wokół sceny i warsztaty kreatywne, i taka kawiarenka dla seniorów, i klub Malucha, i zajęcia sportowe.
Ale to nie wszystkie plenery. dwudziestego września odbędzie się piknik Spotkajmy się na Olimpie, czyli na stadionie Olimp na osiedlu Rusa, a dzień później, dwudziestego pierwszego września, poznajmy się na osiedlu Pomet, czyli na skwerze za klubem Cybinka na osiedlu Warszawskim. Szczegółowy harmonogram imprez można znaleźć na stronie spółdzielni i na poszczególnych fanpage'ach Domów Kultury.
W naszej dzielnicy jest już dostępna Gazeta Ratajska, a w niej między innymi relacja z konferencji z okazji Międzynarodowego Dnia Spółdzielczości, która odbyła się pod koniec czerwca w Senacie, a także o tym, jak spółdzielnia chroni siedliska ptaków na osiedlach. W gazecie przypomnienie też o tym, że kończy się obowiązywanie rządowej tarczy energetycznej. Przeczytacie Państwo także, jak bawili się uczestnicy półkolonii, ale też o tym, że rusza kolejny sezon w Domach Kultury. Gazeta Ratajska jest dostępna w Domach Kultury, kierownictwach osiedli i siedzibie zarządu spółdzielni, w wybranych punktach handlowych, między innymi w restauracji Trojka i delikatesach mięsnych Zyguła na osiedlu Armii Krajowej sto jeden, w klinice weterynaryjnej Majpet na osiedlu Tysiąclecia trzydzieści, na pływalni miejskiej Rataje na osiedlu Piastowskim, w Odido Tad Markecie na osiedlu Lecha, w Chacie Polskiej i w sklepie papierniczo-zabawkowym na osiedlu Powstań Narodowych, w Społem na osiedlu Jagiellońskim oraz Oświecenia, w Centrum Aparatów Słuchowych dwadzieścia cztery oraz w Isura Poznań na osiedlu Rzeczypospolitej jeden, w Best Markecie ukraińskim sklepie spożywczym na osiedlu Piastowskim siedemnaście, w pracowni rentgenodiagnostycznej na ulicy Kórnickiej dwadzieścia cztery, w Euromedzie na osiedlu Piastowskim. Spis wszystkich tych punktów znajdą Państwo na naszej stronie internetowej w zakładce Gazeta Ratajska. I drodzy Państwo, to wszystko w tym wydaniu. Kolejne aktualności ratajskie za tydzień w czwartek, jedenastego września o szesnastej trzydzieści. Do zobaczenia.